Rozmowa o dziewiątej.
Szymon Płóciennik z Fundacji Tłocznia jest dzisiaj naszym gościem. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A spotykamy się, aby porozmawiać o tarasie widokowym, który powstaje przy Alei Słowackiego w Zielonej Górze. Prace są już na ukończeniu. To jest zadanie realizowane w ramach budżetu obywatelskiego z waszej inicjatywy. Projekt poparło prawie trzy tysiące mieszkańców Zielonej Góry i teraz trwa budowa. No właśnie, my poinformowaliśmy o tym naszych słuchaczy i na naszym radiowym Facebooku fala komentarzy pod artykułem. Ja pozwolę sobie zacytować kilka. Za dziewięćset czterdzieści tysięcy złotych to można w Zielonej Górze kupić duży i ładny dom, który jest wyższy niż pięć metrów, ma okna, drzwi i wszystkie media. Ambona jak w lesie za tyle pieniędzy. Myślałem, że to będzie na dwadzieścia metrów, to już lepiej uruchomić wieżę Bismarcka w Wilkanowie. Wystarczyło drabinę postawić, ten sam efekt i taniej, szału to nie robi. Takich komentarzy jest około stu czterdziestu i proszę o komentarz.
Tak, oczywiście ja się zapoznałem z ciekawością ze wszystkimi komentarzami. No oczywiście oprócz tych negatywnych też są pozytywne głosy. Może powiem najpierw o tych finansach. Tak, całe zadanie kosztuje, czy kosztowało dziewięćset czterdzieści tysięcy złotych, natomiast trzeba pamiętać, że to zadanie składa się i z tarasu widokowego, i z winnicy, która powstaje tuż obok, a w zasadzie nasadzenia zaczną się na wiosnę. I w tym momencie widzimy ten pierwszy efekt, czyli drewniany taras, ale nie widzimy jeszcze winnicy. I myślę, że kiedy zobaczymy całość, to też łatwiej będzie to wszystko ocenić. Tak, zadanie kosztowało dziewięćset czterdzieści tysięcy złotych, natomiast my nigdy nie mówiliśmy, że ta cena będzie inna. To były takie szacunkowe dane i, i każdy głosujący miał tego świadomość, dlatego że przy każdym zadaniu jest podana kwota. Powiem tak, no niestety koszty są obecnie bardzo duże, szczególnie kiedy jest realizowany przetarg przez instytucję publiczną i czasem się wydaje, że coś można zrobić za dużo mniejsze pieniądze, bo na przykład my coś sami kupujemy w domu i, i płacimy mniej, ale w momencie, kiedy to wszystko musi się odbywać zgodnie z tymi zasadami przetargowymi, kiedy mm, właśnie przetarg jest realizowany przez miasto czy przez Zakład Gospodarki Mieszkaniowej, no to, to, to wtedy czasem okazuje się, że te kwoty są wyższe. Natomiast bardzo ważne jest podkreślenie, że do tego przetargu zgłosiło się aż osiem firm i wybrano najtańszą ofertę, taką, która mieściła się w budżecie. To nie jest tak, że zgłosiła się tylko jedna firma i można mieć jakieś podejrzenie, ach, może to ktoś zaprzyjaźniony. Nie, absolutnie nie. Rzadko się zdarza, że aż tyle firm składa swoje oferty. Naprawdę aż osiem z całej Polski. Wygrała firma z Zielonej Góry, Taxus, która też wcześniej miała doświadczenie chociażby w pielęgnacji zieleni w mieście. No i Ta
A co więcej kosztuje? Sam taras czy te nasadzenia?
więcej kosztuje ten taras widokowy, natomiast
A jaki jest koszt samego tarasu?
koszt samego tarasu to jest około siedemset trzydzieści tysięcy złotych, ale ja jeszcze może uściślę. Oprócz samego tarasu jest oczywiście jeszcze zagospodarowanie tego terenu przy tarasie. To jest nawierzchnia mineralna, to są lunety, to są te wszystkie ławki. I jest jeszcze coś, czego nie widać, chociażby to...
Czyli to jest w ramach tych siedmiuset trzydziestu tysiącach, tak?
To jest oczywiście w ramach tego zadania. Sam taras jest wykonany z drewna w stu procentach modrzewiowego. To jest drewno bardzo dobrej jakości, to nie jest żadna sosna.
Czyli będzie odporne na deszcz, mróz.
Tak, tak, oczywiście. No, musimy też pamiętać o tym, że mm, to nie jest taka zwykła ambona, jak niektórzy myślą, gdzie może wyjść jeden czy dwóch myśliwych. To jest taras zaprojektowany specjalnie przez y, akurat projektant, który go projektował, ma doświadczenie w takich konstrukcjach, bo, bo projektował między innymi wieże widokowe czy w Sławie, czy w Geoparku Łuk Mużakowa. To jest miejsce, gdzie będzie mogło naraz wejść ile, ileś osób.
A ile?
No, trwają jeszcze, trwają jeszcze ustalenia, ten regulamin jest opracowywany, ale to na pewno spokojnie kilkanaście osób się będzie mogło zmieścić na górze. To musi spełnić wszystkie jakby też wymagania techniczne, prawda? No ale jest jeszcze w, w ramach tego zadania coś, czego nie widać, czyli chociażby na terenie D P S-u, bo ten taras czy ta winnica powstaje na tyłach Domu Pomocy Społecznej przy Alei Słowackiego. No i chociażby w, na działce D P S-u też powstały dwa takie zbiorniki na deszczówkę. Łącznie mają pojemność dwadzieścia tysięcy metrów sześciennych. Oprócz tego z drugiej strony, czyli od tego frontu, została zamontowana taka no, całkiem spora barierka dla seniorów i to też wszystko w ramach tego zadania. No niestety w ostatnich szczególnie dwóch latach ceny tak bardzo poszły w górę, że coś, co trzy lata temu, pięć lat temu kosztowało dużo mniej pieniędzy, teraz no, może, może przyprawić o zawrót głowy. Natomiast podkreślamy, że nigdy jakby...
To kiedy zielonogórzanie będą mogli przyjść i sprawdzić na własne oczy, czy, czy faktycznie ten taras te siedemset tysięcy powinien kosztować?
Mhm.
Kiedy otwieracie to miejsce dla zielonogórzan?
Obecnie trwają odbiory techniczne, które mogą potrwać do kilku tygodni. Dokładna data otwarcia nie jest znana, ale ja jestem przekonany, że jeszcze jesienią będzie można wejść na górę i obecnie drzewa są jeszcze zielone, ale ja wierzę, że właśnie kiedy taras będzie otwarty, to będzie można spojrzeć na piękną panoramę na południe Zielonej Góry, kiedy te drzewa się zabarwią na, czy na brązowo, czy na żółto, czy na czerwono i, i to będzie taki moment, kiedy to otwarcie nastąpi, tak.
I zobaczymy Śnieżkę?
Jeśli będzie dobra pogoda, to tak, oczywiście, to nie jest, to nie jest legenda miejska, to jest jedno z kilku miejsc w Zielonej Górze, gdzie przy bardzo dobrej pogodzie można zobaczyć i zarys Karkonoszy, i Śnieżkę.
Bo taka informacja od was płynie.
One są oddalone o sto trzydzieści kilometrów w linii prostej. Na tarasie widokowym będą zamontowane dwie lunety i zachęcamy oczywiście, żeby przyjść ze swoimi lornetkami. Jak najbardziej w te, w te, w te dobre dni będzie można Śnieżkę wypatrzeć.
Ale skoro to jest na terenie D P S-u, to będzie można przyjść sobie o każdej porze dnia i wejść na taki taras i poobserwować panoramę miasta?
Tak, dlatego że to tak zostało sprytnie zaprojektowane, żeby była osobna furtka, która będzie prowadziła na ten taras widokowy, a jednocześnie nie utrudniała życia seniorom. Czyli od razu mówię, nie będzie tak, że trzeba będzie przechodzić e, przez teren D P S-u e, obok, obok tych pensjonariuszy, żeby wejść na taras widokowy i z niego skorzystać. To będzie miejsce i dostępne dla mieszkańców z zewnątrz, i dla pensjonariuszy, ale każdy będzie miał osobne wejście, żebyśmy nie przeszkadzali sobie wzajemnie.
A jakie plany na najbliższe dni, tygodnie ma Fundacja Tłocznia? Mamy już jesień. Co planujecie?
No, mamy teraz dwa takie wydarzenia. Już w, najbliższy, w najbliższą sobotę o godzinie dziewiętnastej w sali Szeptów, czyli w naszej piwnicy przy ulicy Sowińskiego, pokaz niezależnych filmów z Białorusi, także niezależna taka undergroundowa białoruska muzyka. Wstęp oczywiście wolny, a w, w sobotę dwudziestego siódmego września o godzinie osiemnastej, a w sobotę czwartego października też w, w, w późniejszych godzinach o godzinie dziewiętnastej spod amfiteatru startuje taki nasz tradycyjny spacer z lampami naftowymi na zakończenie kalendarzowego lata.
dwudziestego siódmego września, tak?
No,
Jak się do tego spaceru przygotować?
mieć dobry humor. Zapewniamy lampy naftowe. Warto wziąć całą rodzinę, szczególnie dzieci. Można wziąć psy. No i, i tak, taka dwugodzinna wycieczka na najwyższy punkt w mieście. Liczyliśmy, że będzie troszeczkę cieplej, bo zawsze na końcówka tego kalendarzowego lata, przynajmniej te, te ostatnie edycje, była taka bardziej łaskawa. No ale tak czy siak będzie można jeszcze to lato pożegnać z nami w dobrym humorze.
A te lampy naftowe to po waszej stronie, czy każdy ma taką lampę zabrać ze sobą?
Nie, nie, oczywiście, oczywiście zapewniamy lampy naftowe, oprócz tego opowieści o wzgórzach piastowskich, o historii, chociażby o tym, jak wydobywano tam węgiel brunatny, no i mnóstwo, myślę, takiej pozytywnej energii.
I zbiórka przy amfiteatrze.
Tak, oczywiście zaczynamy przy amfiteatrze, wstęp tak jak zawsze wolny.
O godzinie dziewiętnastej.
Tak.
A co dalej? Jakie plany jeszcze macie, jeżeli chodzi o kolejne tygodnie, miesiące?
Szykujemy się bardzo intensywnie do przygotowania i udostępnienia takiego kalendarza wydarzeń w sali Szeptów, w miejskiej piwnicy, którą mamy przyjemność, szczęście dzierżawić od trzech lat.
Przypomnijmy, Sala Szeptów przeszła kapitalny remont, to bardzo istotna informacja i korzystanie z tego miejsca jest dużo bardziej Wygodne, ale też atrakcyjne.
Tak, no otwieramy się i Sala Szeptów otwiera się na nowe grupy. <clears throat> Między innymi ostatnio odbyły się takie miejskie spotkania dla seniorów, pierwsze zielonogórskie szeptanki. Bardzo wielu seniorów, chociażby z dziennych domów pobytu tam spędzało czas. Były gry, zabawy, no, pokaz filmu Chłopi z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, poczęstunek. Seniorzy byli naprawdę pod dużym wrażeniem tego miejsca. Bardzo nam zależy, żeby takich inicjatyw było coraz więcej, dlatego już wkrótce opublikujemy ten kalendarz i każdy będzie mógł też się do nas zgłosić, zaproponować organizację swojego wydarzenia, a zawsze nasza odpowiedź będzie na tak. No, druga sprawa, szykujemy się.
Można się z wami kontaktować przez wasz profil na Facebooku, tak?
Tak, jak najbardziej tam jest podany adres mailowy, numer telefonu, czy ja, czy kolega Bartek, zawsze odbieramy i, i jesteśmy do dyspozycji. Szykujemy się też do wydania takiej książki z wyborem tekstów źródłowych o Zielonej Górze. To jest publikacja, jakiej jeszcze w naszym mieście nie było. Wybór tekstów opowiadających o Zielonej Górze, pisanych przez podróżników, przez dziennikarzy od...
A będzie nawiązanie do winiarstwa?
Oczywiście, tak. To jest bardzo interesujące. Nas to też interesowało, o czym pisali chociażby dziennikarze berlińskich gazet, którzy opisywali Zieloną Górę. I to winiarstwo było faktycznie tym tematem numer jeden. Pojawiało się też włókiennictwo i im bliżej było tych czasów drugiej wojny światowej, tym taka uwaga dziennikarzy no, następowała, że coraz bardziej to miasto winiarskie staje się miastem przemysłowym i coraz mniej już tych winnic czy sadów w Zielonej Górze jest. Każdy będzie mógł zapoznać się z tymi tekstami. One będą i po polsku, i w języku niemieckim. Wydajemy publikację wspólnie z Muzeum Śląskim w Görlitz, no i, i liczymy, że ona dotrze nie tylko do Zielonogórzan, ale też do wszystkich, którzy są zainteresowani historią regionu.
Szymon Płóciennik z Fundacji Tłocznia był dzisiaj naszym gościem. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa o dziewiątej.